Jakieś takie mniej szlagierowe te piosenki na taśmie w drugiej części Strażników Galaktyki. Znaczy nie wszystkie wiadomo, nie? Ale części nie znałem, co bardzo mnie cieszy, bo są świetne i mogłem odkryć coś nowego. Nowi Strażnicy to fajna muzyczka, e, dobra grafika i też takie śmieszne nawet. Za to fabułka trochę cienko. Chris Pratt jako Star-Lord już na początku filmu poznaje swojego prawdziwego ojca. Tu zagranego przez zawsze wspaniałego Kurta Russella. Kim jest? Gdzie zabierze Petera? O tym już możecie iść przekonać się sami. Ja wam powiem tylko tyle, że jeżeli widzieliście kilka odcinków Star Treka, to prawdopodobnie widzieliście jakiś podobny. Tam w sumie tego typu istoty są czymś na porządku dziennym. Ale poza tym wątkiem głównym znajdziecie jeszcze wiele pobocznych. Niestety bez umiaru. Każda osoba w załodze musi mieć jakąś swoją drogę do przejścia, a, a także co druga osoba spoza załogi, która akurat pojawi się na ekranie. Owocuje to bardzo grubo ciosanymi wymianami zdań czasami, bo, bo musimy powiedzieć, jak się akurat ktoś czuje, dlatego że nie zdążymy tego pokazać, więc po prostu niech to powie. I niestety przez tę ogromną liczbę wątków, z czego każdy chyba miał potencjał na bycie czymś ciekawym, żaden nie dostaje skrzydeł, a jedynie pośpieszne zawiązywanie końców na supełki w epilogu i w trzydziestu scenach po napisach. Najlepsze elementy Strażników Galaktyki to są te, które ja bym widział w kinie superbohaterskim w ogóle. Czyli ten humor, to kumpelstwo i to ogólne poczucie ogólnej bezkarności, albo przynajmniej tego, tego zajarania mocami. A ekipa zachowuje się w filmie po prostu jakby miała trzydzieści żyć jeszcze. I to jest fajny kierunek. Dajcie mi więcej dobrej zabawy. Zwłaszcza, że kino superhero to chyba, chyba możemy się zgodzić, nie? Jakby, że to rozrywka ma być. Więc może skupmy się na serwowaniu bólów brzuszka ze śmiechu, fajnej muzyczki i poczucia zgranej paczki na przygodach. Tak pierwsi, jak i drudzy strażnicy pokazują, jak coś takiego może wyglądać. Super się ogląda, jak się przekomarzają. Po prostu ustawcie dowolną jedną postać załogi z drugą i po prostu postawcie ich w pokoju i zobaczcie, co się dzieje. Ja to mogę oglądać dwie godziny. To będzie wystarczająco ciekawe prawdopodobnie. Takie to są fajne charakterki. Nie no, ale okej, nie dwie godziny, nie dwie godziny. Ale fajnie, no, gadają sobie, kłócą się i po drodze robią jakiś przypadkowy bajzel. I dwójka w sumie yy, wydaje się robić to jeszcze bardziej niż jedynka. Bo tutaj już zaczaili na przykład, że Drax to jest ich diament w koronie. W dwójce gość staje się po prostu armatą wypluwającą z siebie śmiech. Najwyraźniej Rocket i Peter tak na niego wpłynęli, że facetowi jakaś żyłka pękła i teraz ma najdziwniejsze poczucie humoru. Może nawet trochę za dużo z niego wyciskają, trochę za bardzo wiedzą, jaki jest śmieszny. Zwłaszcza kiedy już się zaznajamiają z nową postacią w uniwersum. Nie zdradzę, kto to jest, ale przeuroczo zagrana przez Pom Klementieff.
Tylko niestety ta relacja idzie trochę za mocno w obrażanie tej nowej postaci, dlatego że to jest śmieszne i w pewnym momencie to się staje okej, już trochę, trochę za bardzo to, to rozpisujecie, trochę już za bardzo wyciskacie z tego Draxa, ile może poobrażać. Ale okej, to nadal dobra zabawa, jak wiele innych humorystycznych momentów. W ogóle film najpozytywniej zaskakuje, kiedy wydaje się, że fabuła jest w sumie gdzieś na wakacjach, a my przenieśliśmy się do jakiegoś sketchu albo do jakiejś przypadkowej małej przygody. Takich momentów naprawdę jest sporo. Naprawdę długo fabuła toczy się tak, jakbyśmy mieli jeszcze kilka odcinków przed końcem, więc yy, dobra, to wrzuć jakiś filler, będzie śmiesznie. Jest śmiesznie. Tylko niestety wszystko to będzie musiało w końcu nadgonić. No i to robi. Bo tak, niestety, nie dość, że film, a niespodzianka, niespodzianka, kończy się ogromnym zagrożeniem dla całego wszechświata, to jeszcze robi to w taki codzienny, marvelowski sposób. Dostajemy załadowaną jakimś randomowym C G I i nieokreśloną przestrzennie rozróbę, w której mamy niby troszczyć się o bohaterów, ale nawet nie wiemy skąd i na co i dlaczego spadają i co kto wytwarza i gdzie jest w zasadzie ten bardzo zły koleś, który, z którym walczymy. A, on jest wszędzie, okej, dzięki. Łatwe. I my w tym wszystkim mamy się troszczyć o los bohaterów? W sumie, w sumie film sam nie wie, czy tak, czy nie. W sumie jest sporo takich żartów, że e, no w sumie my jesteśmy nieśmiertelni. W sumie to wszystko jest takie, że po co się tym martwić. Podaj mi taśmę klejącą, ja ci będę powiem, czy ci jest taśma klejąca. Taki tam żarcik fajny. A w następnej scenie nagle było prawdziwe zagrożenie życia. I teraz mam w to wierzyć, bo film akurat tak chce w tych dwóch minutach, w tym dwuminutowym odcinku, żebym się troszczył. A na sam finał jesteśmy uraczeni poruszającą sceną, w której mamy być smutni i płakać. Czym oczywiście pomoże nam jeden z największych wyciskaczy łez w historii muzyki. Strażnicy z jednej strony ścielą radośnie gęsto trupa do radosnej muzyczki, a potem każą nam nad kimś płakać. Tylko ten facet, nad którym teraz płaczemy, z radością pomordował wcześniej wiele osób, które teraz po prostu stały po drugiej stronie barykady. Zresztą to była bardzo czadowa scena. Podobała mi się, nie mam nic przeciwko wesołej, radosnej, rozrywkowej rzezi, ale niestety strażnicy nie tylko chcą mieć ciastko i zjeść ciastko, próbują ciebie przekonać, że oni naprawdę mają ciastko i zjedli ciastko, a na poparcie swoich kłamstw mają fajną muzyczkę. No i nawet momentami się im w to wierzy, trzeba przyznać. Druga część na pewno nie jest takim przełomem w kinie superhero jak jedynka. Nie jest nawet jakaś specjalnie, wydaje się dość zbędna, jeżeli chodzi o kanon, ale tak czy inaczej bawiłem się lepiej niż zazwyczaj na Marvelach. A, no i szanuję ten jeden moment, w którym Strażnicy Galaktyki mogliby wstawić w swój film reklamę jakiegoś sprzętu elektronicznego, ale zamiast tego zdecydowali, to może w tej scenie pośmiejemy się ze starej zabawki Microsoft. Dobra robota. Dobra robota.
Lista premier time! Zobaczmy, co tam wchodzi, co to wchodzi do kin. Ahoj! Toż to dramat rosyjski Uczeń o chłopaku, który uważa, że ogarnął Biblię lepiej niż inni i zaczyna szerzyć własną wersję wiary. I zobaczmy, co jeszcze. I taki bardziej, to taki bardziej z kin studyjnych film w sumie jest, podobnie jak Martwe wody Bruno Dumonta. Film wprowadzony do kin przez popularność Małego Queen Queena, tak się chyba ten film nazywał, tego samego reżysera. Więc miałem okazję obejrzeć na Nowych Horyzontach i to był jeden z trudniejszych w ogóle seansów dla mnie do wysiedzenia, co jest osiągnięciem, kiedy to jest kreskówkowa, absurdalna komedia, czyli coś, co powinno mi się w teorii podobać. Nie tyle problem w tym, że nie jest to zbyt śmieszny film, ale przez to przekonanie, że jest śmiesznym filmem, wałkuję mnóstwo razy dokładnie to samo i to jest takie męczące. Co jeszcze mamy? Może lepiej coś polskiego, coś w stronę Polaków. Dla Polaków od Polaków. Nie wiem, nie widziałem, czy, czy warto się na to wybrać lepiej, bo nie widziałem ani Gwiazd o zakochanych piłkarzach, ani Butterfly Kisses Rafała Kapelińskiego, ale o tym drugim słyszałem kilka w miarę pozytywnych rzeczy, ale też kilka złych rzeczy, więc nie wiem, nie wiem, może coś, może coś powiem w przyszłości. Poza tym do kin wchodzi piękny drań o życiu w szkole w Irlandii oraz nowy Alien. Mogliście słyszeć o tym? Nowy Alien? Jest film. Odbiór nowości Ridleya Scotta jest e, mieszany na zachodzie, ale ze wskazaniem raczej na pozytywny, więc y, może się nie zawiedziemy, kto wie. A, i na koniec film, y, którego sprawa została już skierowana do prokuratury, czyli animacja Dudi, y, o tym, jak nieodpowiedzialna władza po spowodowaniu katastrofy ekologicznej zanurzającej cały świat pod wodą buduje zbyt mało osiedli dla swoich morskich przyjaciół, więc bohaterki Macunia, Ewka i Ala muszą szukać lokum gdzie indziej. To tyle w dzisiejszym Ekspresie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Mówił Jakub Dębski, Kraków Nowa Huta.